Mam takie informacje, które mnie zszokowały, ale docierają z kilku źródeł, że ta wściekłość bodnarowców, którą widzimy po wyborach prezydenckich, ta próba obalenia wyniku wyborów, ma swoją przyczynę w tym, że oni mieli taką ustawę już gotową, która darowuje wszystkie winy za wszystkie przestępstwa. Czy pan coś o tym słyszał?
Tak, bardzo dużo się o tym mówi generalnie. Mówiło w kuluarach Sejmu, bo wiadomo, że teraz z Karolem Nawrockim jako prezydentem taka ustawa nie przejdzie. Że ta ich bezczelność, taka pewność siebie w łamaniu prawa, a przecież to były takie dosyć oczywiste sprawy. No, jak premier rządu mówi o tym, że łamią prawo i to mówi w sposób otwarty, no to przecież za naruszenia prawa grozi odpowiedzialność nie tylko polityczna, ale przede wszystkim karna. I rzeczywiście na kanwie różnych projektów ustaw, które znane były publicznie, chociażby jeszcze w czasach, kiedy aktualny rząd był w opozycji, ale Iustitia robiła takie pakiety ustaw o przywracaniu praworządności i tak to nazywali. Ustawa o przywracaniu praworządności. Słyszeliśmy, że mieli dodatkowe przepisy, które miały jakby zalegalizować okres bezprawia przez Trzaskowskiego jako prezydenta po prostu.
Szok. Jak mogłoby to wyglądać? Czyli na przykład ten paragraf mógłby wyglądać tak, bo że ustawę taką mają, wiemy, jeszcze tego kwitu nie mamy, ale poszukamy. Rozumiem, że to mogło wyglądać tak, jeśli ktoś w tym okresie od tam do dnia popełnił przestępstwo czy działania sprzeczne z prawem w celu przywrócenia praworządności, to niniejszym Rzeczpospolita mu nie tylko winę odpuszcza, ale jeszcze dziękuję.
Nawet to sformułowanie takiego przepisu, patrząc na słowa, które publicznie wyrażają przedstawiciele władzy, że pewnych ustaw nie uznają, że im się nie podobają te ustawy, ale nie mogą ich usunąć, bo prezydent nie podpisze, albo Trybunał Konstytucyjny może uznać ich niekonstytucyjność. I na przykład mogłoby to brzmieć, że jeśli jakiś funkcjonariusz publiczny nie zastosował się bądź naruszył przepis ustawy takiej i takiej i przyjętej na przykład w naszych czasach, kiedy rządziliśmy o prokuraturze, o Sądzie Najwyższym, o KRS-ie, jeśli naruszył te przepisy prawa, nie uznaje się tego naruszenia za naruszenie kodeksu karnego czy innych przepisów prawa i czynności podjęte w sprzeczności z tymi przepisami uznane są za legalne, jeśli na przykład spełniają wyroki TSUE, TPC i tak dalej. Oni to mieli, to się mówi o tym, że mieli przygotowane to, dlatego też ta kasta.